Dobra, tanie danie dwa. Tanie danie. Odcinek drugi. Składniki są, kefir jest jeszcze w lodówce. Zaczniemy od obrania ziemniaków. I teraz tak, kurde. Najpierw kosz, nie ma miejsca na pomyłkę. Jak nie macie obieraczki, to dajcie sobie spokój od razu. No bez obieraczki to nie stracicie połowy ziemniaków. Hmm, hmm. Aj, to gorące. Lewe? Prawe. Dobra, dupę pod brodę. A, nie ten kosz, już tu trzeba bio walić. No i to jest aż dobre. Wow. Dobra, nowy kosz, bo to... Ja nie wiem, o co chodzi, ale to bio to zawsze się robi z tego takie bagienko. Czemu to to przeżera tą siatkę, czy o co chodzi? Sztachnij się tym! Przepłukałem, sztachnij. Sztachnij się, no zobacz. Przecież umyte! O. Ach, dobra. No w obieraniu ziemniaków nie ma zbytnio tipów, po prostu trzeba to obrać. Weźmiemy podobnego kształtu i spróbujemy to obciąć nożem. Nie jest źle, ale trochę taki kwadratowy. To jest strata pieniędzy. Inwestycja w obieraczkę to jest jak włożyć pieniądze do banku. Nie no, jest troszkę różnicy. Au! Pa! Tego nie widać aż tak. Dobra. Tutaj od razu minus z racji, że ziemniaki trzeba obierać i to jest dużo roboty. To nie trzeba dokładnie. Jak czasami zostaje jakiś ten kurka na nim, to, to dodaje smaku na my. Dobra, trzeba zmienić, zmienić ten asortyment, wielkość. No, znajdź ją. Go! Jedna. Dwa. Ale malutkie te ziemniaczki. Dobre, tylko droższe, ale smaczniejsze. To nie było tańszych. Wziął jakieś najtańsze takie pyry, takie najgorsze za złoty dwadzieścia za kilo. Były kiedyś takie, ale czasy się zmieniły. Ale nadal ziemniaki to jest nad warzywo. No bo co? No bo masz frytki z tego, masz z tego ziemniaki, chyba wódkę też ktoś się robi, ketchup, nie. Mm. Chipsy są. Ja. Ziemniaki obrane, teraz należy je przemyć. Babcia. Babcie się nie cackają z jedzeniem. I teraz tak. Wpisujecie tak. Ugotować ziemniaki. Easy. Na kilogram ziemniaków trzy litry wody. Jak mamy odmierzyć niby? Ale mi chodzi o sól, czy się daje. Dwie łyżeczki na trzy litry wody. Jest. Ten na pół. Nie, ten na pół. Nie wiem, czy nie za dużo tych ziemniaków. Czyli po prostu zalewamy, żeby były przykryte. Ojej, jak to będzie wrzało, to to się przecież... Z racji, że to woda, czyli dajemy na trójkę najwyżej. Troszkę. Dobra. I to trzeba chyba zamieszać, bo to ta sól się sama chyba nie wymiesza. O, jeszcze można pociąć jedną ręką.
Dobra. No i teraz idziemy grać w Lola. W jakimś tam środku robienia ziemniaków. O, są twarde. Najlepiej to je poprzerzucać, bo te na wierzchu mogą być gorzej zrobione niż te niżej. Pro trik kucharski to był. No i teraz gracie w te chomiki, żeby żaden nie wyskoczył, bo wszystkie były przykryte. Au, wrzątek. Dobra, hej, hej. Nie wiem, ile minęło czasu, chyba ze trzy dni. Widelec wchodzi miękki ziemniak, to znaczy, że chyba można przestać. No nie wiem z drugiej strony. Jak wchodzi widelec, to się przestaje?
Raczej tak, mogę spróbować.
Kolejny pro trik kucharski. Jak nie wiecie, to się pytacie.
Gotowe. Nie wiem, czy sobie nie rozgotowałam.
No i ne tam. Teraz trzeba to się od... odcedzić. Stare ziemniaki już zaraz się rozmnożą. Tu hodowla ziemniaków. Na początku siup. Easy. A, ta para. Teraz się zaczynają jaja. Polecimy cebulą. My se wali, kupiliśmy trzy, nie wiem, czy wszystkie zużyję, bo to w sumie sporo. Dobra, lecimy. Oj, ta jest jakaś taka zgniła. To się wyrzuca chyba. O fu, patrzcie na nią. Pyszna, co wy mówicie. Ale śliskie, mokre takie. Szczerze to ja nie wiem, co mam zrobić z tą cebulą. Chyba ją wrzucimy na... Trochę... O! Chyba starczy tej cebuli. Nawet bym powiedział, że jest jej dosyć sporo. Trochę, trochę średnio pokrojona, nieważne. Masło. Masła oczywiście nie wliczamy w koszty, no bo to ile my zużyjemy? Tyle jak zero w sumie. I patrzcie, hop. Się roztopiło. Tą cebulkę przysmażali. Można na trzy części, do trzech królestw tutaj rozłożyć. Trochę masła jeszcze dodałem. Cebulka się musi śmiga, y, ślizgać, a nie przyklejać. I teraz to jest najpiękniejszy zapach świata. Mm. Tak, całą cebulkę taką moglibyśmy zjeść. Dlatego jak ona tak troszeczkę pożółknie, nie, to wy pewnie już byście wrzucili na te ziemniaki. A nie, nie. To w odwrotnej kolejności ziemniaki lecą na cebulkę. Cebulka jest już taka złocisto-gówniana, ale to jest idealny moment. Dobra, i teraz to można jak tak ten, ciup ciup, siup, siup, pozamieszać. No to się ma tak tylko przygrzać. W sumie to ja nie wiem, co ja robię. Nie, no będzie gites. Na pół porcji starczy. Kurde, no mniej, mniej tych ziemniaków w sumie wyszło niż myślałem. Jak się je obierze, to już nie takie duże, nie? <laughs> No właśnie. No trochę, trochę się ugniotą, ale to też nie ma znaczenia. Wiecie, co zaraz wleci? Przyprawy. Dobra, to jeszcze raz. Proszek do pieczenia nie. Żelatyna nie, soda nie. O, to są ziemniaki na rysunku. Nie, to nie są ziemniaki. Nie, to nie o to mi chodziło. Papryki może nie. Kary. O, kary? Nie. Czosnek. No to dodamy. Ale co to jest?
Ale tak ciutkę, żeby to...
Nie, pachnie jak kakao.
Też się wziął kakao.
Czosnek to dodałem wcześniej już. Ja się znam na gotowaniu.
Mhm.
Dużo soli, bo to... Dobra, aj, ognia nie zmniejszyłem, na pół to już powinniśmy. No się trochę poprzylepiało. A baba jak zwykle nie była w stanie pomóc.
Gościu!
Uuu! Gołąbko, prosto w patelni, ale jakie pyszne. Dobra, starczy tego. Także widzimy się za chwilkę. Uwaga! A, bo... Znowu to wygląda trochę jak taka papa. Tą cebulkę trzeba wygrzebywać stąd, bo została na dnie. Git! Protrik kucharski numer kolejny. Nie dawajcie takiej papki na talerz, no bo wam się wysypie, nie? Wyleje. Jak się je z miski, to się, no nie ma szans się nic stać. Podsumowanie. Ziemniaków zużyliśmy wszystkich, kosztowały nas siedem złotych. Cebula osiemdziesiąt groszy, kefir dwa złote. Czyli zmieściliśmy się w dyszce. Mamy sporo jedzenia. Pysznego, znaczy jeszcze nie wiem. O, czemu to było gazowane? Zależnie od humorku można jeść albo popijając kefirem, albo sobie wylać. Mm. I autentycznie jest mysz, mega pyszny. Uuu, taka gołąka, o, trik kucharski numer ileś, to szybko kefir. Mhm, mhm, mieszacie. Mm. A dawno nie jadłem ziemniaków. Cena była taka, smak, tam to było sześć i pół. Kurde, wiadomo, że smak jest zawsze zależny od humorku. sześć i pół. sześć i pół, a trudność przygotowania tu jest, no, jest troszkę większa. Tam to było średnie, nie? No to adekwatnie do poprzedniego dania, to danie jest takie średnio mocniej, tak, bardziej trudne. Znaczy więcej czasu zajmuje. Dobra, także jeśli wam smakowało, to zapraszam na, do y, kanału, subskrypcji, Wania i na Discorda. Dodam, się dzielę tym daniem, znaczy nie daję wam, ale dzielę się moimi odczuciami bardziej jeszcze. Nie wiem, no. A polać? Miałem spróbować. Mmm, jak u babci.